Od tego, jaka jest jakość tej, tych osobowości, jak e, bardzo te osobowości są w stanie przekraczać granice, często swojej wyobraźni, swoich możliwości, zależy to, czy nasze miasta, czy Śląsk, czy województwo jest miejscem ciekawym, inspirującym, czy żyje się w nim dobrze, czy jesteśmy w stanie sobie nawzajem pomagać, nawzajem się inspirować, e, nawzajem się mobilizować w różnych aspektach naszego życia. I to jest taka doskonała okazja, żeby nagrodzić, uhonorować, wyróżnić tych, którzy swoją pracą, swoją kreatywnością, swoją codzienn- swoim codziennym wysiłkiem, e, pomysłowością sprawiają, że tego typu e, zjawiska, na których nam zależy jako e, Dziennikowi Zachodniemu, jako poważnemu tytułowi e, regionalnemu, są po prostu możliwe.
Wyróżnienie to traktuję jako wyróżnienie dla całego stowarzyszenia i oznacza to, że nasza praca została doceniona w kategorii charytatywnej i pomocy osobom najbardziej potrzebującym. Dzięki mieszkańcom miasta możemy pomagać i to jest niesamowite wyróżnienie i tak to traktuję jak wyróżnienie całego stowarzyszenia.
To wyróżnienie jest w kategorii mecenas nauki, a więc trochę więcej niż nauka, dlatego że dotyczy zarówno edukacji już na poziomie szkół, przygotowania uczniów do tego, żeby wstąpili w mury uczelni, później edukacji studentów, wreszcie nauki, ale też współpracy z przemysłem, z, z otoczeniem społeczno-gospodarczym.
Jest mi niezmiernie miło, że otrzymałam to wyróżnienie, że zostałam dostrzeżona i doceniona przez z pewnością też konkurencję, ale również przez pracowników, współpracowników, kontrahentów naszych, klientów, inwestorów. Dla mnie osobiście jest to wyróżnienie, które podkreśla moją pracę, to, co robię dla firmy, to, co robię z firmą. Przy czym należy pamiętać, że to wyróżnienie nie byłoby, gdyby nie nasi wszyscy pracownicy, którym również jestem wdzięczna, że mogę otrzymać tą statuetkę Osobowość Roku.
To oznacza dla mnie wielkie docenienie przez osoby, które głosowały na mnie. Im bardzo dziękuję za to. Kategoria dotyczy polityki i działalności samorządowej.
Otrzymałem pierwsze miejsce w, w mieście Bielsko-Biała, bo stamtąd pochodzę i tam działam. I tutaj chciałem podziękować również Dziennikowi Zachodniemu za bardzo odważną nominację, ponieważ jestem osobą, która jest inicjatorem powołania województwa podbeskidzkiego i odbiór jeszcze drugiego miejsca w całym województwie śląskim jako osoba, e, która niesie ideę województwa podbeskidzkiego, traktuję jako niesamowicie tolerancyjne podejście województwa śląskiego do wszystkich jego mieszkańców i e, szacunek wielki mam za to dla e, organizatorów.
Przyznaję się, że sceptycznie do tego podszedłem, jeżeli chodzi o etap e, e, powiatowy, ale kiedy zobaczyłem, że jestem na pierwszym, na drugim miejscu w województwie śląskim, no to zobaczyłem, że to nie są żarty. E, wtedy uwierzyłem, że jednak ta e, moja twórczość, e, którą zajmuję się od dwudziestu pięciu lat, jednak ma odbiorców na Śląsku i w całej Polsce.
Znaczy, nasz hotel jest takim hotelem butikowym, czyli e, posiadamy trzydzieści jeden pokoi, każdy pokój jest inny, nie jest tak jak w typowych hotelach. Oprócz tego oczywiście mamy świetną kuchnię i mamy duży e, dosyć obszar eventowy, eventowo-konferencyjny, gdzie można organizować duże no, przyjęcia, zabawy lub, lub tak jak dzisiaj konferencje. No, zapewne zapraszam wszystkich, e, nie tylko do hotelu, e, żeby tu u nas się zakwaterować, ale zapraszam również wszystkich, którzy by chcieli organizować u nas przyjęcia weselne, eventy, no i wszystkie imprezy rodzinne.
E, Chciałbym się podzielić tym, żebyście Państwo zostali przy Dzienniku Zachodnim. W czasach mediów społecznościowych, bombardowaniem informacjami, wieloma fejkami czy dezinformacjami, byłbym za tym, żebyśmy traktowali Dziennik Zachodni jako źródło wiedzy i informacji, które są wiarygodne, i tego życzę również temu dziennikowi.